Witam Was, kochani, serdecznie. Ferii ciąg dalszy, no i co? Karnawał. No jak karnawał? To karnawał. Co możecie zrobić? Możecie przygotować dla całej swojej rodziny piękne maski z wytłaczanek po jajkach, których dzisiaj będziemy używać. Wszystko Wam dokładnie pokażę. Nie są one trudne i czasochłonne, więc spokojnie dla całej rodziny zrobicie. Włączacie muzykę i robicie sobie bal w domu. Zapraszam serdecznie. Co będziemy potrzebować do naszych masek? Kochani, wytłaczanka po jajkach. Zaraz Wam dokładnie powiem, pokażę mazakiem, gdzie trzeba wyciąć, żeby zdobyć dany kształt. Nożyczki, farbki różnego koloru, klej, jakieś ozdoby. Wszystko Wam na bieżąco pokażę. A więc, kochani, ja już mam wycięte, chcę Wam pokazać, jak to już będzie gotowe, bo wycinanie bardzo długo zajmuje i nie chciałabym Wam tutaj tego czasu zabierać. Będziemy robić takie trzy, no można zrobić po prostu trzy kształty. I teraz tak, żeby zdobyć taki kształt, to jak musimy wyciąć tą wykałaczkę? Ano, moi kochani, pozbywamy się tutaj tych boków, to będzie obcięte i tutaj, spójrzcie, tu wycinamy w całości, tak jak Wam tutaj zaznaczyłam mazaczkiem, widzicie? Jeżeli tak obetniecie, to wszystko zostawiamy. Zobaczcie, to jest właśnie ten kształt. Pasuje? Pasuje. No to co? Kolejny kształt. No to to jest ten długi nosek, czyli którąś z tych raz, dwa, trzy, mamy cztery, więc cztery noski spokojnie wyjdą. Po prostu wycinamy tak dookoła. I popatrzcie, pasuje nosek? Pasuje. Mamy nosek, natomiast żeby zrobić takie coś, to odwracamy i zobaczcie, to jest właśnie ta góra. Czyli tutaj, obojętnie którą, sobie wycinamy w ten sposób. I tu dookoła. Ona będzie miała tutaj, widzicie, takie troszeczkę dziurki, ale to nam nie przeszkadza w niczym. I to jest właśnie to nasze. O, pasuje? Pasuje. No to co? Co teraz z tym robimy? Malujemy. Musimy je pomalować farbeczkami naszymi. O, ja sobie tutaj, zobaczcie, użyję tego wierzchu od wytłaczanki, żeby sobie nalać farby. A więc tak, na to, co to będzie, to zobaczycie w trakcie, ale ja mam na to pomysł różowy. Już wam. Ok. I co? Bierzemy pędzelek i po prostu Całość malujemy na różowo. Jak sobie już pomalujemy, to wtedy zostawimy je do wyschnięcia i będziemy dalej pracować. Możliwe, że już Wam to coś przypomina i ten kolor, i ten kształt, ale chciałabym, żeby to była niespodzianka dla tych, co jeszcze nie wiedzą, co to może być. Dobra. Pierwszy pomalowany. Odstawiam do wyschnięcia. Teraz kolejny. A ja myślę też, że czerwony będzie bardzo dobry. Opa. Wy możecie zrobić, kochani, oczywiście jeden kształt. Nie musicie wszystkich. Ja staram się po prostu szybciutko pokazać Wam wszystkie trzy, żebyście mieli wybór. No, robię to, słuchajcie, pędzelkiem, którym robiłam róż, bo czerwień, róż to tutaj nic się nie stanie. Będzie może ciut jaśniejszy, ale też ładny, więc tutaj nie ma żadnego problemu. O, i też dookoła, dookoła malujemy na czerwono. I jak skończymy, to odstawimy do wyschnięcia. Wytłaczanki mają takie nierówny kształt, ma takie wgłębienia i w ogóle one nie są tak prościutkie jak kartka papieru, więc jak gdzieś będzie niedomalowane, to musicie tak po prostu takie jakby kuć tym pędzelkiem. I wtedy jak tak poprzyciskacie z góry, to wszystkie zakamarki się na pewno farbą wypełnią. Dobra. Mamy drugi skończony, odstawiamy do wyschnięcia i teraz trzeci. Trzeci będzie taki najbardziej pracochłonna. No i co? No to może niebieskiej troszeczkę. Op. Troszkę niebieskiej. To zrobimy sobie troszkę fioletowej, a co? Jak szaleć, to szaleć. Dobra. Mam już czerwoną i różową, to ja myślę, że mi to spokojnie wystarczy. No to co, lecimy. Ja sobie tu w środku zrobię troszkę na niebiesko. Tak, jedno. Będę je malowała, starała się malować tak samo, żeby było symetrycznie. I zaraz Wam wszystko pokażę. O.
To jest raz. Teraz fioletu znowu użyję już pędzelka, którym używałam niebieskiego, bo bardzo nam to koloru nie zmieni. Że ja widzę, że mam za mało farby fioletowej, więc sobie od razu więcej dopuszczę. I tutaj będę sobie robiła na fioletowo. Proszę bardzo. O. Tak. I tutaj z drugiej strony tak samo. Widzicie sami, że to aż tak długo nie trwa, więc spokojnie sobie z tym poradzicie. Dużo czasu to nie zajmuje. Później jedyne co, no to trzeba poczekać, aż to sobie wyschnie. O, to ja mam tutaj tak. I moi kochani, co tu jeszcze? No, mi już to coś przypomina, dlatego ja sobie myślę, że użyję czerwonego znowu. I czerwony dam tutaj. O. I tutaj z tyłu też. To też, słuchajcie, nie musi być super ekstra pomalowane dokładnie, bo takie jak tu gdzieś zostanie jakaś kropka naturalnej wytłaczanki koloru, jaki miała, to też będzie bardzo fajnie wyglądać. Jest to wszystko do zrobienia, dobra. Brakuje mi ciutkę czerwonego, już sobie... A, to wezmę różowy. O. Miałam pędzelek z czerwonej farby, więc ten róż będzie troszeczkę ciemniejszy i taki jak najbardziej będzie mi odpowiadał. Już kończę, kochani. I teraz tak, kto chce, może zostawić to tylko w ten sposób, że tylko środek jest pomalowany, natomiast ci, którzy chcą jeszcze, no to mogą sobie tutaj tą zewnętrzną stronę również na jakiś kolor przemalować. Obojętnie jaki. No tego tutaj może o tych dwóch i tego środka może już nie malujcie. Dowiecie się, dlaczego macie tego nie malować za chwileczkę, jak nam to troszeczkę przeschnie. Ale tutaj tą górę można jeszcze sobie na jakiś kolorek zrobić.
Okej. Moi kochani, ostatni kształt gotowy. I teraz odkładamy sobie je i czekamy chwileczkę, aż nam wyschną. No i co, kochani, troszeczkę nam już przeschły nasze maski i będziemy je sobie teraz wykańczać. Do tej długiej mojej czerwonej ja sobie umyśliłam jeszcze, gdzieś tam w tych moich różnych gadżetach znalazłam, czekajcie, bo go właśnie chyba zgubiłam. Czerwony pomponik. Ja go zaraz namierzę. O, już go widzę. Widzicie? Dlatego trzeba mieć zawsze porządek, żeby wszystko leżało na miejscu, to będziemy zaraz wszystko wiedzieć. I teraz tak, ja sobie ten nasz pomponik tutaj za pomocą oczywiście Magica, że on mi znowu wychodzi drugą stroną. Okej. Odrobinkę Magica sobie damy tutaj na niego. O. Resztę odkładam. I sobie ten nasz pomponik po prostu tutaj przykleję. No i na razie zostawię na minutkę, żeby się dobrze skleiło. To zabiorę się za ten może nasz różowy. Kochani, co tutaj? No, moja wizja na ten akurat kawałeczek jest taka, żeby zrobić tu jeszcze, słuchajcie, to mogą być dwa guziczki czarne małe przyklejone klejem. No ja akurat guziczków niestety nie mam. To zrobię sobie za pomocą tutaj pisaczka. Dwie takie ciemniejsze kropki. Już Wam przypomina to coś? Myślę, że tak. Musimy sobie zrobić dwie dziurki. Poproście rodziców o pomoc, bo tutaj mamy bardzo ostre narzędzie. No to oczywiście może być za pomocą nożyczek zrobione. Można w ogóle nie robić dziurek, słuchajcie. Można to jakoś dookoła jakąś tasiemką skleić i wtedy związać. Ja sobie zrobię tutaj szybciutko małe dziureczki i spróbuję przez nie przeciągnąć sznurek, czy tam nitkę, czy tam gumkę. I o, jestem na drugiej stronie, dobrze. I z drugiej strony zrobię sobie również taką dziureczkę. Mniej więcej tutaj. Dobrze, już czuję z drugiej strony, że jest dziurka. No to co? Kawałeczek sznurka, a raczej dwa.
No i teraz bardzo trudna czynność, moi kochani. Trzeba przycisnąć ten sznureczek przez te dziurki. Znowu sobie tutaj pomogę nożykiem do tapet. Mam nadzieję, że mi się to uda. Udało mi się. No i tutaj go można oczywiście związać, żeby on się trzymał. Tylko pamiętajcie, że pracujemy z wytłaczanką po jajkach, jest ona delikatna, tak? To jest papier. Więc nie robimy nic mocno, tylko delikatnie. O, to mam jeden. Teraz sobie drugi spróbuję tutaj przepchnąć. Oczywiście za pomocą nożyka do tapet. Jeżeli nie będziecie sobie radzić i będziecie musieli użyć takiego narzędzia, to jeszcze raz Wam powtarzam, rodzice pomagają. Ale przepchnąć to można równie dobrze za pomocą ołówka, moi kochani. Ja akurat przy sobie nie mam ołówka, to już nie będę wstawać i go szukać. Dlatego używam tych rzeczy, które po prostu mam pod ręką. I dlatego używam nożyka do tapet. O, udało mi się drugi przepchnąć. I znowu go tutaj sobie zwiążemy delikatnie. I co? Co Wam to przypomina? Uwaga! I związujemy za głową. Mamy naszą pierwszą maskę, można oczywiście ubrać się na różowo. I mamy gotową świnkę. Dobra, kochani. No to coż to może być? Jak myślicie? Robimy to samo. Tutaj sobie spróbuję użyć dziurkacza. Może mi się uda. No właśnie to jest to, że niestety nie, też muszę zrobić dziurki. One są, wytłaczanki od jajek są sztywne, wiecie? Dlatego nam to tak fajnie nie wchodzi do dziurkacza. Dlatego ja tutaj znowu zrobię sobie jedną dziurkę i drugą dziurkę za pomocą nożyka do tapet. Jak czerwono, to czerwono. Mam tutaj tasiemkę czerwoną, więc spróbujemy sobie teraz użyć w tym przypadku czerwonej tasiemki. Znowu ją sobie tutaj przepchnę nożykiem, aby kawałeczek, żeby z drugiej strony móc ją pociągnąć, to ona już tutaj sobie sama... O, widzicie? Możemy też to sobie zrobić tutaj. O, odpadł nam pompon. Nie szkodzi, zaraz go tutaj mocniej przykleimy.
Robimy sobie tutaj na końcu, popatrzcie, o, starczyło na supełek zawiązać. Zobaczcie, tutaj jest supełek i ta dziurka to już nie przejdzie, także tu spokojnie można lekko pociągnąć i drugą sobie spróbujemy przepchnąć. Jest trochę z tym zabawy, ale ja myślę, że spokojnie. Nos odpada, pomponik odpada, kochani, bo jest mokry klej jeszcze. Jakbyśmy go chwilę dłużej zostawili, to on na pewno będzie się trzymał. Więc tym się nie przejmować. My znowu zaraz sobie pomponik dokleimy. I kochani, kolejny. Również mamy nos. Mój akurat wygląda trochę jak nos klauna. Jeżeli zrobilibyśmy ten nos nasz, na przykład pomalowali na szary kolor i dali coś szarego na końcu, to już mamy przebranie myszki. Bez pompona czerwony, no to mamy troszeczkę tak po bocianowemu, więc mamy bociana. Natomiast ostatnia maska, zobaczcie, no to już chyba wiadomo, widać tutaj, prawda? Moja buzia jest dużo większa od waszych, więc nie będzie to tak idealnie pasować, natomiast wasze malutkie buzie spokojnie się idealnie wpasują. I tak samo robimy z dwóch stron sobie dziurki, bierzemy czy to sznurek, czy to gumeczkę jakąś. Gumka jest wygodna, bo wtedy ta maska jest mocno, mocno trzyma się buzi, a nas nigdzie nic nie pije, nic nam nie przeszkadza. I tę maskę po prostu założymy sobie w ten sposób. Tutaj, dlatego Wam nie kazałam tutaj nic kolorować. Tutaj dotykają dookoła oczu, a tu idealnie wchodzi nasz nosek. Zobaczcie. Widzicie? No mówię, ja mam troszkę szerzej już oczy, bo mam tą buzię większą niż wy, ale dla was ten rozmiar będzie idealny. Mi to strasznie przypomina taką trochę maskę właśnie karnawałową, jak to w Wenecji było. Oni mają takie długie nosy, te maski są takie, to można, słuchajcie, brokatem obsypać, można mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy zrobić. <laughs> Gotowe, moi kochani. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pa!